Nogi i pośladki to dla wielu z nas obszar ciała, który chciałybyśmy wzmocnić, ujędrnić i poprawić. Te rejony w ciele budzą u kobiet wiele obiekcji. Przedstawię zestaw ćwiczeń na nogi i pośladki, które pomogą wzmocnić mięśnie tych partii, spowodować utratę tkanki tłuszczowej oraz ujędrnić i poprawić wygląd tych partii po to, żebyśmy mogły założyć bikini latem. Stań w lekkim rozkroku, stopy ustaw na szerokość bioder, palce stóp delikatnie skieruj na zewnątrz. Wyprostuj plecy, wypnij klatkę piersiową i delikatnie napnij brzuch. Weź wdech i zrób półprzysiad. Uda powinny znaleźć się w pozycji równoległej do podłoża, ciężar ciała przenieś na pięty, kolana nie powinni przekraczać linii palców. I przez cały czas wykonywania ćwiczenia pamiętaj o tym, żeby kolana utrzymywać równolegle. Z wydechem pomału wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie 12-16 razy, pamiętając o tym, o czym mówiłam wcześniej. Plecy wyprostowane, kolana nie przekraczają linii palców i ciężar ciała cały czas pozostaje na piętach. Wdech na dole, wydech na górze. Wdech, wydech. To ćwiczenie świetnie oddziałuje na pośladki oraz na uda.